Jestem już z moim gościem, pani Urszula Tomaszewska, projektantka wnętrz. Będziemy kontynuować w zasadzie nasze rozważania, nasze rozmowy na temat kuchni, tak jak było to ostatnio. Tym razem na temat małych kuchni, no bo jak się okazuje, mała kuchnia może być dużym wyzwaniem. <laughs> No właśnie, a dlaczego?
Dokładnie.
To za chwilę się dowiemy, no bo jak się mówi, małe dzieci, mały problem, duże dzieci, duży problem, a tutaj mała kuchnia, duży problem z kolei. Czy rzeczywiście, czy rozwiązaniem jest na przykład, jeśli chodzi o szafki, to w małych kuchniach, czy pod sufitem mogłyby się znajdować?
Witam Państwa. No niestety mała kuchnia to duży problem i na pociechę powiem, <laughs> że ten problem posiada 80% społeczeństwa. Większość z nas jest posiadaczem małej kuchni, dlatego małą kuchnię trzeba dobrze zaprojektować. Mała kuchnia wymaga tej samej pakowności, co jest wymagane w dużej kuchni. Jednak niestety ta powierzchnia metrażu jest tak mała, że musimy bardzo precyzyjnie przemyśleć wszystkie za i przeciw. Musimy na początku przesortować tak naprawdę, co musi się w tej kuchni znaleźć, a co może znaleźć się w pawlaczu, czyli każdy ma to indywidualne potrzeby. Dla jednego jakiś szybkowar będzie w pawlaczu, dla innego sokowirówka. Musimy pewne rzeczy z kuchni usunąć, gdy nie chcą nam się pomieścić. Szafki pod sufit jak najbardziej dają pakowność, ale też w małych wnętrzach bardzo przytłaczają wnętrze. Dlatego jeżeli gospodarujemy szafki pod sufit, należy pomyśleć, żeby one wyglądały lekko. Należy dać im wrażenie, że nie są to ciężkie, przytłaczające szafki, tylko pewne jakieś zabiegi, które spowodują, że one nie będą przytłaczały.
No właśnie, bo jeśli chodzi o sprzęty czy też urządzenia, które są w kuchni, to niektórych rzeczy się stamtąd nie da wynieść, bo lodówka musi być w kuchni, zmywarka raczej też, no i oczywiście kuchenka, zlew, to o tym nawet nie wspominam. Ale tak jak Pani mówi, niektóre rzeczy można przenieść, typu jakieś miksery, sokowirówki.
No niestety w małej kuchni na pewno nie uda nam się upchnąć całej zastawy i większości sprzętów, które są nam potrzebne, więc na początku, jeżeli nam się nie mieści, przeanalizujmy, gdzie można wypchnąć sprzęty, które nie są używane na co dzień. I to też jest pomocne, żeby tą kuchnię odpowiednio zaprojektować. Tak jak wspominałam, rozwiązanie pod sufit też daje pakowność, ale wymagana jest duża ostrożność. Dobrze jest szafki podzielić, żeby one bynajmniej optycznie wyglądały lekko. Dobrze jest na wysokości oczu zastosować szkło. Wtedy to też daje wrażenie lekkości i nie przytłacza nas.
A jeśli w przypadku małej kuchni, czy to oznacza, że znajdujące się urządzenia, sprzęty, takie jak lodówka chociażby, muszą od razu oznaczać, że mała kuchnia, mała lodówka?
Niestety, dobrze by to tak było, żeby to było proporcjonalnie, ale mała kuchnia nie oznacza małej lodówki. Lodówka nawet dla dwóch osób musi mieć pewną wielkość. Lodówki podblatowe są bardzo fajne pod kątem aranżacyjnym, ale tak naprawdę trudno w nie pomieścić i garnek z zupą, który zostaje, nawet ten mały garnek, i mleko, i jakieś tam produkty spożywcze, które trzeba przechowywać. Więc musimy się liczyć, że jednak ta lodówka będzie przeciętnej wielkości, bynajmniej 1,40 m, i te podblatowe lodówki, żebyśmy nie ulegali złudzeniu, że ta lodówka rozwiąże nam problem, bo ona owszem rozwiąże problem z miejscem jak najbardziej, da możliwość blatu, ale gdzie to przechowywać?
No właśnie, czyli jednak w małej kuchni co jak co, ale na lodówce raczej nie oszczędzimy miejsca.
Dokładnie, nie zaoszczędzimy na lodówce.
<laughs>
Ona musi być, musi znaleźć swój kącik i tak naprawdę projekty kuchni ja zawsze zaczynam od ustawienia lodówki. Jest to sprzęt wysoki, duży i musi też spełniać pewne warunki miejsca. Musimy pamiętać o tym, że drzwi od lodówki otwierają się w bardzo różny sposób. Jedne drzwi są grube i wymagają odsunięcia od ściany nawet o 14 cm. Inne drzwi są płaskie, dlatego przy wyborze lodówki do małej kuchni należy skupić się na tym, żeby te drzwi otwierały się w zakresie tych 60 cm. Drzwi od lodówki muszą się otworzyć pod kątem prostym, dlatego że musimy wysunąć kosze, zamrażarki, tudzież półki do umycia i nie możemy tylko troszkę uchylić drzwi od lodówki. I skupmy się właśnie przy zakupie lodówki do małej kuchni na grubości drzwi, na tym, ile one odsuwają od ściany lodówkę.
To jeżeli nie oszczędzimy na wielkości lodówki, to na czym możemy oszczędzić? Kosztem czego? Jeśli chodzi o to miejsce oczywiście.
Myślę, że kosztem zlewozmywaka. Na pewno będzie mniej wygodnie myć w zlewozmywaku jednokomorowym czy też półtorakomorowym, ale da nam to możliwość blatu, który też nam jest bardzo potrzebny. Musimy przewartościować rzeczy, które są ważne w tej kuchni. Najważniejsze są oczywiście blaty. Blaty, które pozwolą przygotować nam jedzenie. Pewnych rzeczy nie ominiemy. Nie ominiemy wstawienia kuchenki do kuchni, <laughs> ale możemy porozważać, czy może 50 da nam te 10 cennych centymetrów, bo kuchenki występują w dwóch rozmiarach, w 60 cm i 50 cm.
No to na pewno. <laughs>
Pod zabudowę większość kuchenek występuje w rozmiarach 60 cm.
Natomiast można spotkać, aczkolwiek z dużo większą trudnością, pod zabudowę kuchenki 50-centymetrowe. To czasami jest też cennym rozwiązaniem w małej kuchni. I powstaje taki problem, wygoda zmywarki. Oczywiście. Ona jest bardzo wygodna, ona za nas robi i jest to doskonały wynalazek. <laughs> Natomiast jeżeli kuchnia jest tak mała, to czasami musimy zrezygnować z tej zmywarki.
No właśnie, bo ze zlewu zmywaka raczej nie zrezygnujemy, że w sensie, że zmywarka zamiast zlewu zmywaka to już tak chyba nie będzie, prawda?
No <laughs> nie, nie, nie.
<laughs>
Tak się nie da. Natomiast jeżeli mamy kuchnię nie aż tak małą, to musimy się zastanowić, czy zmywarka 45 cm czy 60 cm. Ja myślę, że na przeciętnie
Czyli nie ma mniejszych niż 40.
nie ma mniejszych niż 45 cm zmywarek. Ja myślę, że na rodzinę czteroosobową jak najbardziej w rodzinie czteroosobowej zdaje egzamin zmywarka 45-centymetrowa. Daje to komfort wstawienia codziennego zmywarki po to, żeby umyła nam naczynia i nie składania przez 2 dni do zmywarki, bo zapachy przy składaniu do zmywarki nie są najprzyjemniejszymi <laughs> zapachami.
A wracając jeszcze do tematu szafek, to jeśli chodzi o ich wyposażenie, to jakie przy małych kuchniach by Pani zaproponowała?
Tak, w małej kuchni szczególnie warto skupić się na dobrym wyposażeniu szafek, a więc dużo szuflad. Szuflada daje nam dostępność produktów bardzo wygodną. Nie musimy pierw wystawić wszystkich przedmiotów, żeby potem je wstawić, na co nie ma miejsca ani bardzo często czasu. W szufladzie, jeżeli wstawimy pod koniec cukier, to jednym pociągnięciem wyjmiemy go i odłożymy na miejsce. Warto sobie usprawniać właśnie w małej kuchni pracę poprzez zastosowanie przy ich aranżacji sprzętów takich, wyposażenia takiego jak szuflady, jak karga i wszelkie takie rzeczy, które podjeżdżają, wysuwają się, ułatwiają nam pracę, jakiś blacik, pomocnik wysuwany.
Teraz właśnie coraz modniejsze są tego typu rozwiązania.
Tak, no jest to bardzo wygodne już i cena tych szuflad w tej chwili nie jest tak wysoka jak kiedyś. I myślę, że owszem, można odrzucić i zastosować szafki z drzwiczkami, ale warto przeanalizować tam, gdzie można wstawić szuflady. Szuflady mogą mieć różne wysokości, one mogą być na garnki, mogą być na talerze, mogą być na sztućce, woreczki i tak dalej.
Natomiast to, co jest atutem szuflady, to właśnie świetny dostęp, szybki dostęp i gwarancja porządku.
Takim sposobem na zaoszczędzenie miejsca może być na przykład sposób umieszczenia piekarnika. Można go spotkać na przykład nie tak jak standardowo kiedyś było, że razem z kuchenką, ale właśnie wysoko gdzieś. Jak to jest naprawdę? Czy rzeczywiście oszczędzamy w ten sposób?
Bardzo modne są piekarniki umieszczone na wysokości blatu. Są one bardzo wygodne, ale w małej kuchni należy rozważyć. Jeżeli będziemy mieli piekarnik na wysokości blatu, to na to samo miejsce nie będziemy mieli tego blatu do użytkowania. I trzeba przeanalizować, na ile potrzebny nam jest piekarnik wysoko, a na ile na codzienne potrzeby przyrządzenia produktów jest potrzebny nam blat. Ja myślę,
Właśnie, bo piekarnika rzadziej używamy niż blatu.
że czasami trzeba się rozstać z marzeniami, czasami po prostu trzeba obetrzeć łezkę po pragnieniach i powiedzieć, u mnie tego się nie da. Nie warto za wszelką cenę umieszczać wysoko tego piekarnika, bo niewygoda, która wynika z braku blatów, może być dużo większa niż wygoda z piekarnika na wysokości blatu.
A teraz powiedzmy jeszcze może trochę o samych kolorach. Czy w ogóle kolory mają znaczenie, jeśli chodzi o wielkość kuchni? Czy na przykład jakieś małe są, do małych kuchni są jakieś konkretne kolory wskazane lub niewskazane? Jak to wygląda?
Tak, małe kuchnie rządzą się swoimi prawami. Należy aranżować je w kolorach jasnych. One dają wrażenie dalekiej przestrzeni. Należy unikać kontrastów w małych kuchniach, bowiem one też przytłaczają i wprowadzają chaos. Nie bójmy się, że wnętrze urządzone w jasnych kolorach będzie monotonne. Nie, możemy je ozdobić, zaakcentować dodatkami, drobnymi słoiczkami na przyprawy, czy też jakimiś kolorami, które wprowadzamy na ściany przeciwległe i nie pomniejszającymi tego wnętrza. Warto właśnie tutaj zwrócić szczególną uwagę też na zdobienia. Zdobienia w małej kuchni wyglądają źle, też dają wrażenie mniejszej kuchni. Jeżeli lubimy kuchnie stylizowane, to ograniczmy te zdobienia do minimum. Niech to nie będzie taki bardzo mocno udekorowany element. Niech to będzie minimum tego zdobienia, żeby z lekka stylizowało, ale nie przytłaczało.
Czyli mając małe kuchnie, musimy się nauczyć sztuki kompromisu, że rezygnujemy coś, żeby móc mieć coś innego. I tutaj chyba wchodzi kwestia właśnie większej użyteczności niż właśnie tych elementów dekoracyjnych i wyglądu samego kuchni.
Ja bym nie powiedziała, że kuchnia urządzona w jasnych kolorach to ma gorszy wygląd. Ja uważam, że jest to kwestia przede wszystkim gustu. Uważam, że jasne kuchnie są pięknymi kuchniami. Zresztą w tej chwili z powrotem wchodzą białe kuchnie, które na jakiś czas wypadły z łask klientów. <laughs> To są kuchnie, które są bardzo dobre do małych pomieszczeń, kolory. I też ważne jest zastosowanie rodzaju frontów, na przykład lakierowanych lub akrylowanych. One też odbijają przestrzeń.
A czy jeśli chodzi właśnie o kolory w kuchniach, to czy ma znaczenie to, czy kuchnia jest widna, czy niewidna?
A tak, bardzo ma duże znaczenie. To jest jakby priorytet przy decydowaniu o kolorach kuchni. Jasność kuchni daje wrażenie przestronności. Także tutaj, jeżeli mamy kuchnię północną, to wprost grzechem będzie zrobienie jej w ciemnych kolorach.
Bo sami sobie zaszkodzimy <laughs> w ten sposób.
Dokładnie, sami sobie zaszkodzimy, bo bardzo często wyobrażamy sobie, że coś będzie ładnie wyglądało, bo widzimy to na zdjęciach, widzimy to w folderach, ale musimy to przełożyć do sylwetki naszej kuchni. W naszej kuchni, małej kuchni, ciemnej, północnej kuchni, ciemne, stylizowane meble, no sądzę, że nie będą wyglądały źle. Dużo lepiej będą się prezentowały meble jasne, nowoczesne, meble bez zdobień, meble o frontach z połyskiem. Można też zastosować dużo zabiegów, na przykład tapetę jakąś z perspektywą, która będzie też dawała złudzenie przestrzeni.
Czyli jak się okazuje, faktycznie małe kuchnie są dużym wyzwaniem, ale na szczęście nie ma sytuacji bez wyjścia. <laughs> Wszystko da się jakoś rozwiązać. No i czasami rzeczywiście musimy po prostu zrozumieć, że z niektórych rzeczy musimy zrezygnować, ale da się wszystko jakoś zawsze rozwiązać. To jest właśnie to szczęście. Pani Urszula wie o tym najlepiej. <laughs> A ja już dziękuję bardzo za rozmowę. Moim Państwa gościem była Pani Urszula Tomaszewska, a ja zapraszam na przerwę reklamową.
Dziękuję bardzo.